Cześć, tu Radek Pogoda z bloga radekpogoda.pl. Porozmawiamy dziś o szacunku do własnych pieniędzy, do Twoich własnych pieniędzy. Był taki czas w organizacji sprzedażowej, którym kiedyś prowadziłem, jednym z salonów samochodowych, w których pełniłem najpierw funkcję szefa sprzedaży, później szefa całego bałaganu, jak ja to nazywam. Kiedy moi handlowcy zaczęli strasznie narzekać na potężną ilość roboty, która pojawia się w ich życiu, zupełnie niezwiązanej ze sprzedażą. Chodziło głównie o przygotowywanie raportów, o przygotowanie dokumentacji transakcyjnej, o robienie wszystkich spraw związanych z tak zwaną obróbką sprzedaży, z zamówieniami, z jakimiś sprawami związanymi z potwierdzaniem produkcji, terminów i wielu, wielu, wielu innych rzeczy, załatwianiem formalności leasingowych, kredytowych, ubezpieczeniowych, całej masy papierów, która tak naprawdę, i tu mieli pełną rację, nie poprawiała wyniku firmy, nie poprawiała wyniku ich sprzedaży, nie pozwalała im zarobić większej ilości pieniędzy. Było to tylko i wyłącznie administracją, było to tylko i wyłącznie obróbką tego procesu sprzedażowego, który oni już tak naprawdę dawno zakończyli. Ci goście mieli sensowne podejście, mieli bardzo rozsądne oczekiwania, liczyli na to, że ja zaradzę w jakiś sposób ich problemom, ja pozwolę im na to, żeby nie robili tych dokumentów, żeby nie robili tych papierów, żeby w jakiś sposób zostało im to zdjęte z grzbietu. Cóż za to mogłem poradzić? Ja zaproponowałem im najbardziej chyba uczciwą wymianę, to znaczy w zamian za to, że mają mniej pracy do wykonania, bo nie czarujmy się, ta cała administracja związana z umowami, zamówieniami, finansowaniem i całą resztą, to też część życia handlowca w branży samochodowej, to też jest część jego zarobku, to jest część wygenerowanych przez niego pieniędzy, wymaga tego typu po prostu działań. Dlatego zaproponowałem im prostą wymianę. Słuchajcie, zabieram wam z waszych pensji podstawowych po x złotych, to była kwota znacząca, bo to były pieniądze rzędu 300-400 złotych, które musiałem im potrącić normalną zmianą umowy, ale w to miejsce daję wam dziewczynę, która będzie za was wykonywała wszystkie te czynności. Czyli to oznacza, że wy jako zespół handlowców, w tym wypadku było to bodajże 6 gości, składacie się powiedzmy po 400 zł ze swojej pensji podstawowej na kolejny etat, którego ja jako menadżer nie miałem przewidzianego w budżecie. Na początku były dyskusje, były stękania, były jakieś tam wielkie obrażanki, jak ja to nazywam, czyli hasła pod tytułem okradasz nas, zabierasz nam kasę, to firma powinna nam pomóc, zrobić większą sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. I ja te rzeczy bardzo dobrze rozumiałem, ale otwierając sprawę i zamykając zarazem dyskusję wprost, powiedziałem jasno, albo robimy składkę na taką osobę administracyjną, której ja nie mam w budżecie i nie zatrudnię jej dla waszych potrzeb, choćbym nie wiem co, albo nie ma o czym rozmawiać, bo ja po prostu fizycznie nie mam z czego tej osoby zapłacić. Eksperyment trwał, pierwotnie miał trwać 3 miesiące, czyli okres próbny tej dziewczyny, żeby ona zdążyła się wdrożyć i tak dalej. Oczywiście nie wzięliśmy do tego celu osoby z ulicy, tylko wzięliśmy jedną z dziewczyn, które pracowały z nami już dłuższy czas na recepcji sprzedaży, które zajmowały się klientami w czasie ich pobytu w salonie, kiedy czekali na usługi serwisowe czy na inne tego typu sprawy. Więc było jakby to wejście osoby do administrowania sprzedażą mojego zespołu było bardzo sprawne, bardzo szybkie. Już po 2 miesiącach okazało się, że chłopaki mogą faktycznie więcej czasu spędzić na sprzedawaniu, mogą więcej zarobić i prowizji, i jakby zdjąć sobie z głowy kłopot związany z utrzymaniem tego człowieka. Po prostu ta dziewczyna zwróciła się kosztowo. Natomiast to jest coś, ta cała sytuacja Bardzo często przypomina mi wiele rozmów, które prowadzę w czasie szkoleń, w czasie w tej chwili rozmów choćby z Wami, z ludźmi, którzy albo zaczynają w biznesie marketingu sieciowym, tak jak w tej chwili w mojej organizacji sprzedającej produkty medyczne firmy S7, albo gdzie spotykamy się na szkoleniach, kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy gdzieś tam faktycznie są przygnieceni ilością nowych zadań, są przygnieceni ilością nowych codziennych obowiązków. Mam dla Was radę dokładnie taką samą, jaką wtedy dałem swojemu zespołowi handlowemu. Jeśli nie masz na coś czasu, jeżeli to coś, ta czynność, która dzisiaj stanowi dla Ciebie problem, zabiera Ci zbyt dużo Twojej energii, zabiera Ci zbyt dużo czasu, zbyt dużo odrywa Cię od codziennych zadań, od tych zadań, które budują Twój sukces, które pozwalają Ci zarabiać, które pozwalają Ci awansować w strukturze swojej firmy, czy po prostu zarabiać lepsze pieniądze, robić lepszy wynik sprzedażowy, kup fachowca. Przestań czekać, przestań narzekać, przestań siedzieć po nocach, bo to skutkuje tylko tym, że następnego dnia nie nadajesz się zupełnie do niczego. Po prostu zapłać komuś, kto jest fachowcem w tej konkretnej dziedzinie, za to, żeby zrobił dla Ciebie robotę, której Ty sam nie jesteś w stanie ogarnąć. Jaki może być z tego przykład dziś dla ludzi na przykład w marketingu wielopoziomowym? Ano, zapłać komuś za to, żeby poukładał Ci bloga, żeby zrobił Ci na przykład, spisał z treści Twoich nagrań, tak jak ja w tej chwili z Wami robię, spisał treść tego do tekstu pisanego i po Twojej krótkiej edycji, po Twojej krótkiej obróbce takiego materiału masz gotowy materiał na swojego bloga. Żeby ktoś, kto zna się na reklamach facebookowych, takie reklamy facebookowe dla Ciebie zaprojektował i poprowadził. Żeby ktoś, kto zna się na grafice, obrobił Twoje zdjęcia. Ktoś, kto zna się na wszystkich innych sprawach związanych z taką techniczną stroną prowadzenia Twojego biznesu, zajął się tym i zrobił to od początku do końca. Co wtedy zyskujesz? Ano, masz to zrobione przez fachowca, czyli na poziomie dużo lepszym niż ty kiedykolwiek sam będziesz w stanie zrobić. Ten fachowiec najczęściej ma narzędzia, które są o niebo lepsze niż te, na które jesteś w stanie sam sobie pozwolić. Ten fachowiec spędzi nad tym dużo mniej czasu, a więc nawet wysoka stawka godzinowa takiego człowieka, czy wysoki jakby koszt samej usługi, gdyby wykonywała to profesjonalna agencja, w tym wypadku da się ograniczyć do rozsądnych pieniędzy, a przede wszystkim efekt końcowy będzie 10 razy lepszy niż twoja dłubanina, niż twoja grzebanina. Jeśli chcecie zobaczyć, jak można utrudnić sobie życie albo osiągnąć efekt suboptymalny, jak to się modnie mówi, albo po prostu spieprzyć sprawę, spójrzcie na moje aktualne zdjęcie profilowe, które sam w ciągu 3 czy 4 minut na iPhone'ie próbowałem wyretuszować jakimiś tam darmowymi narzędziami. To jest dramat. To zdjęcie będzie podmienione przez fachowca. Zapłacę komuś za to, żeby to zdjęcie porządnie przerobił, bo jest świetne i warto je poprawić. Dla Waszej informacji, ja sam od lat korzystam z bardzo wielu tego typu rozwiązań. Logotypy dla projektów, które robiłem wcześniej, dla moich szkoleń, dla mojego podcastu, który już niedługo się ukaże, są robione przez ludzi z Pakistanu, są robione przez ludzi z Filipin, przez ludzi, których nigdy w życiu na oczy nie spotkałem, nie miałem okazji na rozmowę z nimi inną niż po prostu kilka maili wymienionych w serwisach freelancingowych takich jak Fiverr czy Odesk, bo po prostu ja takie usługi notorycznie kupuję. Całą układankę związaną z moją stroną internetową robił człowiek, który jest od ponad 20 lat informatykiem i jego zespół. Zrobili to we trzech w ciągu dosłownie 2 dni za śmieszną kwotę, kwotę, która naprawdę dla mnie samego więcej kosztowałyby narzędzia potrzebne do tego, żeby obrobić zdjęcia czy jakiekolwiek inne sprawy, a tu efekt jest załatwiony. I to wszystko w moim codziennym życiu przekłada się dokładnie w ten sam sposób. Niezależnie od tego, czego się tknę, czy są to zdjęcia, czy jest to obróbka tekstów, czy jest to wspomaganie na przykład w tłumaczeniach, bo część moich materiałów angielskich, mimo tego, że ja sam tym językiem władam na bardzo wysokim poziomie, to wychodzę z założenia, że lepiej dać to profesjonalnemu tłumaczowi, który nie tylko wyłapie ewentualne błędy, bo ja używam języka biznesowo, używam języka komunikacyjnie, a nie jestem autorem, ale on również nada temu redakcję, nada temu tekstowi płynność, nada temu tekstowi jakiś rytm, jakąś taką, nazwijmy to, taki poziom dopieszczenia, na który ja sam, nie mówiąc po angielsku od urodzenia, nigdy się nie wezmę. Dlatego pamiętajcie o tym. Czasami lepiej jest zapłacić komuś 100, 200, a nawet 300 zł za usługę, której dla Was wykonanie zajmie 5 albo 7 wieczorów. Czasami lepiej jest dać komuś stówę, czy zapłacić 50 czy 70 zł za jakiś drobiazg typu obrobienie paru zdjęć w internecie, wykorzystywanych przez Was później w internecie, niż kupowanie narzędzia za $20 albo wyszukiwanie gdzieś na jakichś chomikach, torrentach czy na innych tego typu miejscach tych samych narzędzi w wersji nielegalnej, tylko po to, żeby później mieć z ich tytułu kłopoty. Tacy ludzie załatwią Wam temat praw autorskich do zdjęć, tacy ludzie załatwią Wam temat tego, żeby te materiały były zgodne z obowiązującym prawem, ze wszystkim innym. I tak naprawdę bardzo często takie fałszywe oszczędności są początkiem wielkich problemów. Dlatego nie bójcie się płacić za usługi ludziom, którzy są w nich lepsi od Was. A Wy skupcie się na tym, w czym Wy jesteście świetni, na sprzedawaniu. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was raz jeszcze na bloga radekpogoda.pl, który został zrobiony przez profesjonalistów, abyście mogli pooglądać trochę tych filmów, które są totalnie amatorskie, o czym świadczy choćby żółty kolor mojej twarzy, ale takie mam dziś światło i niestety tego nie poprawię. Korzystajcie z fachowców, żeby nie mieć takiego żółtego pyska jak ja dzisiaj, a żeby wasze zdjęcia, wasze filmy, cała wasza jakby oprawa była na dużo lepszym poziomie, żeby pozwalała wam podnosić swoją jakość, swoją markę na dużo wyższe poziomy. Zapraszam Was raz jeszcze. Radekpogoda.pl to miejsce, w którym znajdziecie tych filmów więcej. Już za chwilę będzie tam też więcej tekstów, a my widzimy się pewnie jutro. Na razie, cześć.